Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować zestaw głośników Logitech Z trzysta trzynaście, w którym spalił mi się zasilacz. Bym Wam go pokazał, ale gdzieś go podziałem i nie wiem gdzie. Tak więc do zasilania posłuży nam zasilacz iBox Cube dwa Max czterysta watów. I prawdę mówiąc, takie zasilacze tylko się nadają do tego, bo do zasilania komputerów raczej nie bardzo, chyba że chcecie mieć spalony. Na maksa.
Feel more, he trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he gon' know he is safe when she says, "Ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you." Your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do.
Dzięki wszystkim za uwagę. Trzymajcie się do następnych filmów. Na razie.